Cześć, tu Tirex. Dzisiaj jest bodajże czwartego czerwca i już od wczoraj, jeżeli dobrze pamiętam, weszła kolejna darmowa gra na Epic Games. Tym razem po Borderlands trójce, o której nie zrobiłem niestety filmiku, a no jednak jest to duży tytuł. Jest teraz Epic dało nam Wolfenstein, jeżeli dobrze to czytam. Jeżeli nie, to poprawcie mnie w komentarzach. The New Order. I jest to jedna z, ty z tych części serii, która jest uznawana za jednego ze lepszych F P S-ów. Cała, cała wizja świata opanowanego przez te tyrańskie rządy, ale też sama mm, akcja gry podobno wciąga na wiele, wiele godzin. No, data, data wydania, oczywiście chodzi tutaj o datę wydania Epic Games, gdyż gra już naprawdę od dawna e, siedzi na półkach e, zapalonych graczy, e, graczy F P S-ów. Więc ja sam jeszcze nie ograłem, ale na pewno zrobię przynajmniej jeden film o tej grze, kiedy oczywiście <laughs> ją zainstaluję, bo gracze P C ta zawsze mają kłopot z miejscem na dysku. Tym akcentem kończę. To jest krótki odcinek, jak zawsze, jeżeli chodzi o darmowe gry na Epic Games. Cześć!